Pod hasłem Mały gest, wielka moc wolontariusze Fundacji Orlen oraz spółki Orlen Laboratorium po raz kolejny wsparli najmłodszych pacjentów Klinicznego Oddziału Dziecięcego Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Płocku, a także pacjentów Centrum Onkologii. Takie inicjatywy mają ogromne znaczenie.
Wiem, że to bardzo ważne w okresie takich przedświątecznych i świątecznych, kiedy wszyscy organizujemy się na ten szczególne dni, a szczególnie ważne jest to dla naszych pacjentów, którzy są tutaj w szpitalu, pozostaną na święta i te, te upominki, te książki, te, te akcje charytatywne są dla nich bardzo ważne. W okresie, kiedy tu będą przebywać święta, chociaż przez chwilę umilą sobie pobyt tutaj w szpitalu. I chcę powiedzieć, że y, całym inicjatorem tego jest y, P K N, y, bez P K N Orlen S A y, oraz jej zależne spółki. Tym razem jest to Orlen Laboratorium oraz Fundacja Orlen. Jest to firma, która jest największym sponsorem naszego szpitala i zarówno finansowym, jak i w takich sytuacjach charytatywnych zawsze tutaj się pojawiają z tej czy innej spółki pracownicy, jak i z Fundacji Orlen, żeby wspomagać szpital. Nie zawsze finansowo, właśnie taka charytatywna akcja jak dzisiaj, czy wcześniej była jeszcze na oddziale dziecięcym. Jest to bardzo ważne dla naszych pacjentów, jak i dla naszych pracowników. Także
Wolontariusze regularnie angażują się w działania na rzecz lokalnej społeczności. Hasło Mały gest, wielka moc doskonale wpisuje się w ideę wolontariatu pracowniczego Fundacji Orlen i Orlen Laboratorium, które od lat angażują się w działania społeczne i pomocowe.
Przekazanie, przekazanie prezentów ufundowanych przez Fundację Orlen oraz akcja zbiórki książek dla dzieci, oddziału dziecięcego oraz oddziału onkologicznego w szpitalu wojewódzkim, dla Szpitala Wojewódzkiego w Płocku to oddolna inicjatywa zorganizowana przez pracowników Orlen Laboratorium. Pracownicy, pracownicy ci, ci jeszcze nie tylko tutaj organizowali akcje, ale organizowali te akcje również i w ciągu roku w innych placówkach, a najważniejszą jest właśnie ta, która zwieńcza gdyby całą działalność taką Orlen Laboratorium w zakresie wolontariatu.
Naprawdę ta akcja jest bardzo wymiarowa. Zaczynając od moich koleżanek, kolegów Orlen Laboratorium, którym dziękuję za, za, za zebranie książek, jak przez Fundację Orlen, która wsparła w ramach wolontariatu pracowniczego i pomogła zakupić drobne upominki dla naprawdę bardzo dużej ilości pacjentów. Ja nie, nie byłam świadoma, że naprawdę tych pacjentów jest tak bardzo dużo i starałam się, żeby, żeby każdy z nich, nie wybierając, żeby każdy z nich otrzymał taki drobny upominek, taki gest dobrego serca na święta Bożego Narodzenia. I muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem tego, jak szkoły też lokalne zaangażowały się, namalowały piękne laurki, zrobiły zdjęcia i to wszystko dla pacjentów oddziału onkologicznego. Cieszę się, że też organizacja, stowarzyszenie, w którym działam, K G W Dobrzykowianki, pomogło mi spakować te prezenty. Te naprawdę trzysta paczek nie dało się spakować w, w jeden dzień, także spotkałyśmy się wieczorem przy kawie i wspólnie pakowałyśmy te drobne upominki dla pacjentów oddziału onkologii.
Bo dla pacjentów, którzy spędzą święta w szpitalu, nie ma nic ważniejszego niż taki drobny gest.